Kolejny etap i pogody kolejny etap, bo deszcze, ale też etap taki, że wchodzimy do środka już tak poważnie. Tu właśnie odjeżdża transport, a transport przywiózł mi legary właściwie, no krokwie sześćdziesiąt na sto dwadzieścia. Podłogi ostatecznie będę robił na legarach, te podłogi nad piwnicą. Długo się zastanawiałem, czy to zalewać betonem, czy jak. A wiecie, mam tak rozgrzebany tutaj i powiem, że byłem trochę skłonny iść może i w wylewki, ale też bym teraz w tym czasie jesiennym bym sobie z tym gorzej radził i wolałem wziąć to na legarach zrobić. Legary wyrównane do obcięcia. I jeszcze deska, ta sama deska. Polubiłem tą deskę i zamawiam ją. Ta deska będzie na sufit, to znaczy w kilku miejscach i do nich będę sufit podwieszał. Więc na takie jedno pomieszczenie będę potrzebował sześć takich desek. No i się zastanawiamy, co tu zrobić. A mianowicie ocieplenie od środka. Myślałem, że tutaj mam trochę więcej miejsca, ale mam tylko piętnaście centymetrów. No w rzeczywistości jest tutaj osiemnaście, ale nie mogę zrobić do samej krawędzi. piętnaście centymetrów by tu poszło. Szczelinę dam, kermazyt chyba do środka, a na tamtą ścianę dam dwadzieścia centymetrów. Efekty ocieplenia piwnicy, odizolowania wilgoci już widać. Ta ściana już nie lepiej wygląda. Drugie pomieszczenie tak samo, nie? Sufit. Sufit. Zdzieramy to, bo ja chcę zabezpieczyć te deski. No i dzisiaj przyjechało drewno, to weźmiemy i tutaj już się zaczniemy, zabierzemy za to. Marian doszczelnił okna. Odpaliliśmy dzisiaj piecyk. Tutaj też doszczelnione i, i już sprzątam, wynoszę. Tutaj opróżniam to pomieszczenie. Ale zadyma poszła, muszę tam szybko to otworzyć. Ale chcę pokazać, że jeszcze mamy ciepło, a były już przymrozki, ale tylko na południu, nawet za, chyba za bardzo o tym nie mówili. Minus dwa i to wymarzło mi dynie, tak? Mamy dzisiaj czwartego październik, to było drugiego października tutaj. Moja żona rano skrobała szyby, mnie nie było akurat, bo byłem z, wizyta- z wizytacją w Gdańsku byłem. No trzeba trochę więcej powietrza dać, żeby się lepiej rozpaliło. No i teraz już nie kopci, nie? Jak tak się pali. Kolejny dzień pracy i kolejne problemy. Ten strop nam siada.
Tu siadła jedna, jeden rząd cegieł, jeden rząd cegieł siadł, tam drugi pod legarem też, ten drugi pod legarem tak samo siadł. Tu już było robione, bo ta jedna cegła się wcisnęła. Źle chyba ten fragment jest wykonany od tych paneli tutaj do końca. Po prostu to się wykrusza, ta zaprawa. No i żeby tutaj kontynuować pracę, to musimy zrobić tutaj porządek.
Jakbyśmy wzięli te wiadro, co tam się nalało sto procent deszczówki, wlali tam i byśmy...
Więc tutaj wyjazd zrobimy stąd. Te wszystkie deski stąd wyjadą, wiesz? Musimy to do, do, do czysta opróżnić. Bo legarów mamy na dwa pomieszczenia, a tutaj mam stos desek. Deski z dachu, które ściągałem i pociąłem. Tutaj jeszcze obrzyny. I trzeba przygotować to pomieszczenie. Tutaj już część sufitu zeskrobane.
Fuga kurwa.
Idzie trochę za gęste.
A, przynieś ta woda.
Kończymy, kończymy. Cały dzień przy tym nam zeszło. Właściwie Marianowi. Ja tutaj tylko pomagałem. Zaczęliśmy palić, a tu kurczę parę dni i zaczęło się słabo palić. I w końcu znalazłem powód. Rury nie przeczyściłem. No i patrzcie, parę dni, mokre drzewo. No i zatkało. Trzeba było przeczyścić po poprzednim roku. Tutaj tak samo beznadziejnie. No też już jest prawie do, do wymiany. Już zamówiłem drugie.
Kolano.